Mary Jo poczęta bez grzechu, módl się za nami, którzy się do Ciebie zwracamy. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym wideo modlitewnym na kanale Nasza Pani Świata. Dziś nasza modlitwa będzie poświęcona naszej Pani Łask, która jest znana ze swojego wstawiennictwa i interwencji w życiu tych, którzy ją wzywają. Dzień Matki Bożej Łask, obchodzony dwudziestego siódmego listopada, jest szczególną okazją do upamiętnienia objawienia Maryi Pannie Świętej Katarzynie Labouré, zakonnicy ze Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia, w tysiąc osiemset trzydziestym roku. W tym objawieniu Maria pouczała Katarzynę, aby wybiła medalik cudowny, znany również jako medalik niepokalanego poczęcia. Medalik ten ma szczególne znaczenie dla katolików i jest postrzegany jako symbol wiary, ochrony i szczególnych łask udzielanych za wstawiennictwem Matki Bożej. Jego projekt zawiera wizerunek Maryi z rozpostartymi ramionami, otoczonej modlitwą błagającą o jej wstawiennictwo. Mary Jo poczęta bez grzechu, módl się za nami, którzy się do Ciebie zwracamy. Napisz w komentarzach imię osoby, którą chcesz obłowić mocną modlitwą medalika niepokalanego. Zanim rozpoczniesz, proszę o Twoją pomoc, zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz subskrypcję kanału. To bardzo ważne, aby ta modlitwa mogła dotrzeć do większej liczby osób, zwłaszcza tych, które najbardziej potrzebują Słowa Bożego. Mocna modlitwa medalika niepokalanego naszej Pani Łask. O niepokalana dziewico Mary Jo, Matko Boga i nasza Matko, zostałaś obdarzona medalikiem cudownym jako znak miłości i ochrony dla swoich dzieci na ziemi. Zainspirowani Twoim objawieniem się świętej Katarzynie Labouré, my, Twoi oddani, z pokorą i nabożeństwem, zwracamy się do Ciebie. Mary Jo, Królowo Nieba, poprzez ten medalik obdarzyłaś niezliczoną liczbę łask wszystkim tym, którzy go nosili z wiarą i nabożeństwem. Ty, która jesteś niepokalanym poczęciem, wysłuchaj naszych próśb i wstawiaj się za nami przed tronem Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Spójrz z miłosierdziem na potrzeby, które nosimy w naszych sercach. Za Twoim wstawiennictwem uzyskaj dla nas łaskę niezłomnej wiary, mocnej nadziei i prawdziwej miłości do Twojego Syna i wszystkich Twoich dzieci na ziemi.
Niech ten medalik będzie dla nas widocznym znakiem Twojej macierzyńskiej obecności, chroniąc nas przed złem, umacniając nas w trudnościach i prowadząc nas zawsze bliżej Jezusa, Twojego umiłowanego Syna. O Matko Łask, obdarz nas pokorą, abyśmy przyjęli Twoją wolę oraz zaufaniem, abyśmy podążyli za Twoimi naukami. Za Twoim wstawiennictwem uzyskaj dla nas łaskę życia zgodnie z wolą Bożą i świadczenia o Jego miłości światu. Maryjo poczęta bez grzechu, módl się za nami, którzy się do Ciebie zwracamy. O Panno łaskawa, za pośrednictwem tego medalika błagamy o pokój na świecie, uzdrowienie chorych, pocieszenie strapionych oraz ochronę cierpiących. Błogosław, kochająca Matko, nasze rodziny, nasze domy i naszą duchową ścieżkę. Nasza Pani, obdarz nas łaską pokory, abyśmy uznali nasze grzechy, oraz odwagą, abyśmy się za nie pokutowali. Niech spojrzenie na Twoje wizerunki na medaliku cudownym przynosi nam pociechę, nadzieję i siłę do radzenia sobie z trudnościami życia. Maria, nasza słodka Matko, naucz nas całkowicie ufać w miłosierdzie Twojego Syna i kochać tak, jak On nas umiłował. Wstawiaj się za nami przed Nim, abyśmy mogli otrzymać błogosławieństwa i łaski, których tak bardzo potrzebujemy. Niech każda osoba, która zwraca się do Ciebie przez ten medalik, będzie błogosławiona i chroniona od wszelkiego zła. I niech, napełnieni Twoją łaską, możemy rozsiewać miłość, współczucie i dobroć do wszystkich wokół nas. Panno łaskawa, wysłuchaj naszej prośby, spełnij nasze życzenia. Teraz proszę, w ciszy, w myślach wystąp do naszej Panny, aby wystawiła się przed swoim Synem, naszym Panem Jezusem Chrystusem. Jemu cała chwała i cześć na wieki i na wieki. Obdarz nas, kochana Matko, łaską życia w zgodzie z Bogiem, podążając śladami Jezusa i jednego dnia osiągnięcia wiecznego szczęścia w Królestwie Niebieskim. O Panno łaskawa, za pośrednictwem tego medalika błagamy o pokój na świecie, uzdrowienie chorych, pocieszenie strapionych oraz ochronę cierpiących. Błogosław, uzamknięte kochająca Matko, nasze rodziny, nasze domy i naszą duchową ścieżkę. Nasza Pani, obdarz nas łaską pokory, abyśmy uznali nasze grzechy oraz odwagą, abyśmy się za nie pokutowali. Niech spojrzenie na Twoje wizerunki na medaliku cudownym przynosi nam pociechę, nadzieję i siłę do radzenia sobie z trudnościami życia.
Maria, nasza słodka Matko, naucz nas całkowicie ufać w miłosierdzie Twojego Syna i kochać tak, jak On nas umiłował. Wstawiaj się za nami przed Nim, abyśmy mogli otrzymać błogosławieństwa i łaski, których tak bardzo potrzebujemy. Niech każda osoba, która zwraca się do Ciebie przez ten medalik, będzie błogosławiona i chroniona od wszelkiego zła. I niech, napełnieni Twoją łaską, możemy rozsiewać miłość, współczucie i dobroć do wszystkich wokół nas. Nasza Panno łaskawa, wysłuchaj naszej prośby, spełnij nasze życzenia. Obdarz nas, ukochana Matko, łaską życia w jedności z Bogiem, podążając śladami Jezusa, i abyśmy pewnego dnia osiągnęli wieczne szczęście w Królestwie Niebieskim. O Panno łaskawa, módl się za nami, kochająca Matko, prowadź nas do Jezusa, pośredniczko boska, światło naszej drogi, wstawiaj się za nami, przyjdź nam z pomocą. Schronienie dla strapionych, pociecha w cierpieniu, Twoją łaską spraw, byśmy się odrodzili. Jutrzenko dnia, blasku miłości, błogosław nas, Matko opiekuńcza. Nasza Panno łaskawa, módl się za nami, otwórz nasze oczy na Twoją łaskę, uwolnij nas od bólu, Twój matczyny uścisk, źródło łagodności, w Twoich ramionach znajdujemy słodycz. Królowo pokoju, błagamy o Twoje wsparcie, w Twoje ręce oddajemy nasze ukochane. Medaliku cudowny, znaku ochrony, do Ciebie się zwracamy w pokornej modlitwie. Najświętsza Dziewico, wzorze wiary, prowadź nas do Chrystusa, naszego jedynego dobra. Z Twoją macierzyńską miłością przyjmij nas, Matko, nasza Panno łaskawa, zawsze nas wspieraj. Przez Twoje wstawiennictwo otrzymujemy przebaczenie i na drodze życia oddajemy Ci nasze oddanie. Nasza Panno łaskawa, módl się za nami, amen, w Tobie ufamy, Matko miłości i światła. Teraz przygotujemy się do skierowania naszej modlitwy do Boga Ojca poprzez modlitwę nauczona przez Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, niech się święci imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, niech się spełnia wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Bracia i siostry, nie zapominajcie o codziennym odmawianiu różańca. To prośba, którą Maryja zawsze kieruje do ludzkości w swoich objawieniach. Niech nasze modlitwy dotrą do serca kochającego Boga, przynosząc nam pociechę, ochronę i obfite łaski. Niech nas te modlitwy wzmacniają, abyśmy szli drogą wiary i doświadczyli radości jedności z Bogiem i wszystkimi świętymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony nasz Pan Jezus Chrystus na wieki wieków. Módl się za nami, święta Matko Boża, abyśmy byli godni obietnic Chrystusa. Amen. Byliśmy zjednoczeni w modlitwie i pozostaniemy zjednoczeni w modlitwie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Napiszcie Amen w komentarzach, by podziękować za pośrednictwo Niepokalanej. Dziękujemy, Mary Jo, za Twoje potężne wstawiennictwo u Twego Syna, naszego Panu Jezusowi Chrystusowi, w tej tak skomplikowanej i niemożliwej sprawie. Napisz w komentarzach, czy wierzysz w te błogosławieństwa. Nie zapomnijcie również zapisać się na kanał i polubić ten film. Niech Bóg błogosławi życie każdego z Was. Do następnej modlitwy. Zdrowaś Mary Jo.